Witajcie, z tej strony kanthall, Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Team Indie. Jest to gra platformowa od studia Brightside Games. Jako że jest tutaj miks postaci z różnych gier niezależnych, rodzi się pytanie, czy aby na pewno to jest dobra droga, w którą poszła produkcja? Myślę, że można było zastosować kilka ciekawych patentów takich autorskich, a nie miksować postaci, które są w różnych grach, na przykład Clank z The Awesomenauts oraz Commander Video z Bit-Trip Runnera. No moi drodzy, cóż, przyjrzymy się temu, jak to wszystko wygląda i sami ocenicie, czy gra jest warta waszej uwagi. Zaczynajmy! Na samym początku oczywiście mamy tutaj taką mapę, która ukazuje nam różnego rodzaju punkty. Te punkty symbolizują oczywiście poziomy, na których będziemy grali przeróżnymi postaciami. W produkcji mamy kota o imieniu Marvin, który został wciągnięty do komputera, przez co postaci z gier niezależnych muszą mu pomóc, aby przedostać się do świata żywych. Oczywiście będziemy, moi drodzy, pomagać w tym osobiście temu kotu. Zacznijmy sobie rozgrywkę na poziomie trzecim, w którym będzie pomocny Commander Video z produkcji Bit-Trip Runner. I tego to, moi drodzy, jest to taka typowa platformówka. Pewnie kilku osobom będzie kojarzyć się to z Raymanem, ale cóż, moi drodzy, to nie jest ten poziom graficzny, ale mimo wszystko gra cieszy oko. Wygląda to zgrabnie i jak widzicie tutaj dość szybko zmieniają się postaci. W tym momencie Commander Video przejął pierwsze skrzypce i, moi drodzy, ja muszę podróżować nim właśnie do tamtego żółtego znaku, który symbolizuje kota Marvina. No niestety nie udało mi się to w tym momencie, ale za chwilkę powinienem tam doskoczyć. I zobaczcie, moi drodzy, świetnie. Teraz zamienia się to wszystko tak, że jeżeli nacisnę sobie przycisk akcji, to kot Marvin będzie w tym momencie postacią, która będzie mogła grać pierwsze skrzypce. Dzięki temu będę przechodzić nim te platformy i zbierać oczywiście kryształy, które są potrzebne do zaliczenia tego poziomu w stu procentach. Tutaj mamy znajdźkę i jest to taki kwadrat, sześcian, który pokazuje Commander Video. Oczywiście, moi drodzy, zanim tam się dostanę na górę, niestety muszę to zrobić w taki sposób, że nie będę uderzać w żadne kolce. Jak widzieliście, niestety mi się to w tym momencie nie udało i oczywiście cała rozgrywka jest ponawiana od samego początku, czyli od tego miejsca, gdzie się wcześniej znalazłem, gdzie te dwie postacie się aktywują. Kolejny raz sobie przeskoczę, tym razem wszystko się udało. Tutaj zeskoczę sobie na dół, kolejna ikonka i, moi drodzy, oby do wyjścia, pomijam sobie przeciwników i mamy portal, który akceptuje nasze wyzwanie, który pokazuje, jak dużo mamy, moi drodzy, zebranych tych kryształów i jaki duży czas poświęciliśmy na przejście tego poziomu.
Moi drodzy, myślę, że to pokazuje trochę mechaniki tej produkcji. Chciałbym jeszcze wam pokazać drugi poziom, poziom numer dziewięć. Tutaj mamy postać Clanka z The Awesomenauts. Jest to naprawdę ciekawa postać, ponieważ ona będzie likwidować przeszkody, które będziemy musieli pokonać na drodze do tego portalu, który jest na samym końcu danego poziomu. No i moi drodzy, spadamy sobie standardowo jak w Awesomenautsach, czyli na sam dół, zbierając kryształy. I cóż nasz Clank potrafi? Jak widzieliście, potrafi on niszczyć takie wrogie struktury. Dzięki temu będzie mógł tutaj zniszczyć połowę rzeczy, które blokują trasę dla mojego kota Marvina. Dzięki temu będziemy mogli sobie przejść dalej. Jak widzicie, niestety Clank nie może zbierać tych kryształów żółtych, ale co za tym idzie, moi drodzy, możemy tutaj naprawdę bardzo sobie poszaleć z różnego rodzaju postaciami. Jak widzieliście, w tym momencie trochę mi się to nawet nie udało, dlatego ja sobie cofnę to jeszcze raz do samego początku, ponieważ wydaje mi się, że trochę zepsułem właśnie to ustawianie tych zniszczeń. Moi drodzy, wydaje mi się, że tutaj powinienem zrobić tak, że najpierw zniszczę sobie tutaj tą lewą stronę. Cóż, niestety jeszcze raz, do trzech razy sztuka, ponieważ już wiem, o co chodzi. Jeszcze raz do samego początku. Chodzi o to, że muszę sobie tym Clankiem zlikwidować te barykady, które są na dole, ale tak zbierając te kryształy dodatkowe, żeby nie zginął. No bo jeżeli właśnie, jak widzicie w tym momencie, mamy taki promień elektryczności koło niego, to jeżeli nacisnę sobie jeszcze raz, żeby tą energię wybuchową wydał z siebie, to niestety on zostaje zabity i ja nie mogę kontynuować rozgrywki, co jest oczywiście uciążliwe i trzeba to ponowić. Mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli, że mi troszkę nie wyszło, ale w tym momencie już jesteśmy na dobrej drodze, aby ten poziom przyjemnie zakończyć. I moi drodzy, tutaj kolejny raz moja postać przedostaje się na prawą stronę, zbieram sobie tutaj właśnie ten żółty punkt i ostatnia ściana do pokonania. Świetnie. Teraz dotknąłem ikony żółtego kota Marvina i możemy sobie tym kotem w tym momencie przejść do zakończenia tego poziomu. Oczywiście moim zadaniem jest tylko przejść sobie na prawą stronę. Mógłbym to troszkę przyspieszyć. Zobaczcie, przyciskiem w prawą stronę przyspieszam sobie to wszystko. W tym momencie pozostaje mi tylko zebrać sobie te kryształy. Niestety nie mogę ich zebrać tam, ale jeżeli sobie przeskoczę, miejmy nadzieję, że teraz mi się to uda. No niestety, coś ten bohater nie skacze tak wysoko, jakbym chciał, ale możemy się tutaj odbić świetnie. Dzięki temu, moi drodzy, bardzo szybko mogę nadrobić te braki, które mam w kryształach. Przedostaniemy się jeszcze tutaj, w to miejsce i przeskoczę sobie po tej platformie, która, miejmy nadzieję, szybko przybiegnie do mnie. Świetnie. Jeszcze potrzebuję zebrać sobie Ten token, tą znajdźkę i dzięki temu mogę zakończyć ten poziom. A, jeszcze bym zapomniał te trzy kryształy. Świetnie. Moi drodzy, tak wygląda produkcja studia Brightside Team Indie. Jest to gra złożona, mamy tutaj bardzo różnorodne wyzwania, walki z bossami i myślę ciekawą grafikę. Jak widzicie, mamy tutaj dość dużą różnorodność postaci. Myślę, że będziecie się dobrze bawić w tej produkcji. Ja ją serdecznie polecam. Sprawdźcie na własną rękę, czy Team Indie daje radę. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć!